Zapraszam wszystkie słuchaczki i wszystkich słuchaczy na kolejny odcinek naszych rozważań, odcinek dwusetny trzydziesty i czterdziesty drugi w tym roku, Głębsza, sztucznie inteligentna perspektywa na Bruno Gröninga, enigmatycznego uzdrowiciela. Jedną z najbardziej enigmatycznych postaci naszych czasów był uzdrowiciel Bruno Gröning, który zmarł w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym. Był enigmatyczny, ponieważ nie potrafił sobie pomóc. Jednak to, jak jego obecność przyczyniła się do licznych uzdrowień z nieuleczalnych chorób, nie zostało do końca wyjaśnione. Wielu ciężko i beznadziejnie chorych ludzi podróżowałoby dziś na koniec świata, aby spotkać Bruno Gröninga. Zamiast tego siedzą w przepełnionych gabinetach lekarskich lub czekają miesiącami na wizytę u specjalisty. Mając za sobą doświadczenie graniczne w tej kwestii, cztery miesiące temu prawie rozumiem wagę uzdrowienia, które znacząco odmieniło moje życie. Nie chcąc zabrzmieć narcystycznie, dodam, że po poważnym zabiegu operacyjnym sam przedwcześnie opuściłem ośrodek rehabilitacyjny, ponieważ nie mogłem już znieść tam panującej chorej atmosfery wśród około dwustu pacjentów rehabilitacyjnych, pomijając fakt, że zajęcia fizyczne były tam bardzo dobre. Biorąc pod uwagę rosnącą ostatnio liczbę grobów na cmentarzach, a często ostatnio jestem na cmentarzach, w których spoczywają stosunkowo młodzi zmarli, należy założyć, że wielu z nich po prostu odeszło nagle, niespodziewanie, bez skutecznej pomocy, a przede wszystkim zdecydowanie za wcześnie. Za kilka dni będziemy ich wspominać w szczególny sposób. Tym bardziej konieczne jest poszukiwanie alternatywnych dróg i być może ponowne przyjrzenie się jednemu z niezwykłych ludzi, którzy byli w swoich czasach Promykami nadziei. Nawiasem mówiąc, ten temat krąży mi po głowie od kilku tygodni. Najwyraźniej działa tu duch Bruno Gröninga. Wczoraj pytałem o niego sztuczną inteligencję. Zaletą A I, bo tak się chyba po polsku nazywa, nie jest niezależne myślenie takiej maszyny, ale fakt, że przeszukuje ona wszystko i odkrywa informacje drzemiące w jakimś ukrytym zakątku wirtualnego lub realnego świata. Wyniki wczorajszych dociekań były tym bardziej interesujące, że mogą czy mogłyby stanowić promyk nadziei dla tych, którzy być może uważają się za beznadziejnie chorych i którym medycyna konwencjonalna jak dotąd nie była w stanie pomóc. Byłem pod wrażeniem relacji sfilmowanej w Rosenheim o Gröningu, w której namawiał sparaliżowanych na wózkach inwalidzkich do wstania i pchania tych wózków. Ci, którzy uwierzyli, że mogą to zrobić, wstali i zostali uzdrowieni. Niewierzący pozostali na wózkach. W ten sposób nastąpiło zbiorowe uzdrowienie, choć nie u wszystkich podobnie tam chorych. Jak Gröning uzdrawiał? Czy w ogóle uzdrawiał? Nigdy nie twierdził, że ma takie predyspozycje ani w odniesieniu do swojej choroby nowotworowej, ani do swojego miana uzdrowiciela. Teraz opieram swoje dalsze ustalenia na informacjach z A I w połączeniu z moją interpretacją. Gröning nauczał, że każdego człowieka otacza boska siła uzdrawiająca, tak zwany prąd uzdrawiający. Zatem to nie on uzdrawiał, lecz boski prąd uzdrawiający. Prąd uzdrawiający zdaje się być wszędzie. Aby móc uzyskać dostęp do tego prądu uzdrawiającego, muszą być spełnione pewne warunki. Rola Gröninga prawdopodobnie wyglądała tak, a tutaj był on szczególnie uzdolniony, a raczej powołany, czy też obdarzony niezwykłą wiedzą, że potrafił ujarzmić ów prąd uzdrawiający i przywłaszczyć go. Nie sobie, bo sam się nie uzdrowił, ale na korzyść innych. Faktem jest, że Bóg nie miał nic przeciwko temu, a wręcz przeciwnie, Bóg prawdopodobnie chciał, aby każdy, niezależnie od własnego rozwoju moralnego, przywłaszczył sobie ten prąd. Nie jestem Co do nieistotności rozwoju moralnego przekonany, nie jestem co do tego właśnie przekonany, że rozwój moralny nie odgrywa żadnej roli tutaj, ponieważ tylko wysoki poziom rozwoju moralnego generuje wysokie wibracje i umożliwia przepływ prądu uzdrawiającego. Gröning jako przekaziciel tej wiedzy nie mógł być jednak nazwany dobrym katolikiem według katolickich standardów moralnych, ponieważ rozwiódł się i ponownie ożenił w związku cywilnym. Gröning nie związał się z żadną religią, aby nie pozwolić, by dogmaty pozbawiły go wolności myślenia. Mimo to uważał, że każdy powinien trzymać się swojego wyznania. Podkreślał jednak uniwersalność wiary nad restrykcjami religii. Nie ma dla mnie znaczenia, jak ludzie odnajdują Boga. Najważniejsze, żeby go odnaleźli, powiedział. Uważał Jezusa za wielki wzór do naśladowania. Najwyraźniej uważał Jezusa za najdoskonalszego pośrednika tego prądu. Kiedy i w jakich okolicznościach osoba chora może uzyskać dostęp do prądu uzdrawiającego? Moc tę można wchłonąć, gdy jednostka otwiera się duchowo, na przykład poprzez właściwe nastawienie wewnętrzne, porzucenie zmartwień i zaufanie do dobra. Sformułował więc zatem trzy kryteria. Właściwe nastawienie wewnętrzne polega na wysokiej wibracji, na wysokiej częstotliwości, czyli byciu wewnętrznie pełnym dobra, bez moralnie nagannych uczuć czy myśli. To jest postawa, a może to tylko punktualne, specyficzne nastawienie? Być może osoby poruszające się na wózkach inwalidzkich tam wtedy w Rosenheim znajdowały się w tym stanie dopiero na tym etapie ich pobytu w Rosenheim i tylko w tym momencie, i dlatego mogły otworzyć się na prąd uzdrawiający. Stawiam znak zapytania. Z własnego doświadczenia wiem, że wszystko układa się, a pomoc z góry można odczuć i wezwać, gdy jest się wewnętrznie zrównoważonym i na całkowicie wysokim poziomie emocjonalnym i moralnym. Jeśli jest się wściekłym, nieuczciwym lub niezadowolonym, nic nie płynie. Drugim kryterium jest uwolnienie się od zmartwień. Próbowałem pomagać ciężko chorym poprzez modlitwę, ale w większości przypadków nie, nie dawało to żadnego rezultatu, ponieważ chorzy nie byli otwarci z powodu zmartwień i braku wiary w uzdrawiającą moc z góry. Ich konwulsyjne, lękliwe nastawienie do własnej przyszłości skupiało ich wyłącznie na zewnętrznej, chemicznej czy innej pomocy, ale nie potrafili uwolnić się od strachu, więc zamknęli się na strumień uzdrowienia. Wymaga to postawy ufności.
A mianowicie w Boży plan, w to, że wszystko ma sens, w tym i choroba, ale także w to, że moment śmierci jest z góry określony lub określi go dusza. Można jednak wybrać alternatywną wersję życia, inny wariant, inny projekt planu, w tym samym odłożyć pewne rzeczy, w tym także moment śmierci, jeśli dusza poprzez inny, lepszy wybór odzyska nadzieję, że warto kontynuować życie w tym wcieleniu. Trzecim kryterium jest zaufanie do dobra. To również postawa. Skoro osoby poruszające się na wózkach inwalidzkich zostały uzdrowione, to znaczy, że zaufały dobru tam w Rosenheim. Gröning stworzył atmosferę dobroci, stworzył atmosferę obecności Boga, nurtu uzdrawiającego, wiary we własną dobroć i w przekonanie, że wszystko jest możliwe, co oznaczało, że potrafił obudzić w ludziach postawę dobroci wbrew wszelkiemu lękowi. Ta atmosfera jako wysoka wibracja była dla niektórych tam zgromadzonych zaraźliwa. Dali się porwać i zostali wciągnięci w wir uzdrawiającego strumienia. Wchłanianie uzdrawiającego strumienia tego prądu można zrytualizować. Osobiście nie jestem zwolennikiem takich ceremonii. Wchłanianie uzdrawiającego strumienia ułatwia samo siedzenie, otwieranie dłoni i pozytywne myślenie skupione na zdrowiu. Znacznie ważniejszym jest to, że Gröning obiecał przed śmiercią, że będzie kontynuował pracę po przejściu na drugą stronę. Liczne uzdrowienia po roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym zdają się potwierdzać tą obietnicę. Działa, ponieważ nie jest on uzdrowicielem, a Bóg, a raczej prąd uzdrawiający, do którego można dotrzeć w pewnych okolicznościach. Gröning jako dusza, która być może nie reinkarnowała się ponownie, kontynuuje swoją pracę, wskazując nam możliwość wykorzystania prądu uzdrawiającego. Główną ideą jest to, że wiara w dobro i świadomość siły duchowej mogą prowadzić do uzdrowienia fizycznego i psychicznego, a zatem nadal mają wpływ, mówi źródło A I. Czwartym ważnym aspektem procesu uzdrawiania jest postawa wobec własnej choroby. Gröning podkreślał, że gotowość do uzdrowienia i zaufanie danej osoby umożliwiają uzdrowienie. Proces uzdrawiania zależy również od wewnętrznej wiary danej osoby, od tego, czy wierzy ona bardziej w chorobę, czy w zdrowie. W moim przypadku mogę jedynie powiedzieć, że po mojej ciężkiej chorobie zdystansowałem się od wszystkich czynników, które ją być może spowodowały, w tym od innych chorych i ich cierpienia. Raczej ubolewania nad własnym cierpieniem i nadal żyłem tak, jakby się nic nie stało. Przestałem się też interesować własną chorobą. Rezultatem tej postawy był niezwykle szybki proces zdrowienia, dzięki czemu po niespełna czterech miesiącach jestem w doskonałej formie i mogę funkcjonować lepiej niż przedtem. Ostateczna odpowiedź na moje pytanie do A I, dlaczego Gröning nie mógł się sam uzdrowić, brzmiała. On sam miał raka, chyba raka żołądka, który był już w zaawansowanym stadium. Kiedy zwrócił się o pomoc medyczną i nie mógł się sam wyleczyć, prawdopodobnie dlatego, że był wewnętrznie spalony przez prąd uzdrawiający, którego nie mógł już przekazywać dalej po licznych zakazach, które otrzymał. Nawet jego zwolennicy widzieli w tym powód, dla którego prąd uzdrawiający nie mógł przez niego przepływać. Ponadto istniały zewnętrzne przeszkody i, i jak powiedziałem, zakazy, które uniemożliwiały mu uzdrowienie. Gröning również doświadczył wielu cierpień i niesprawiedliwości, które ciążyły na nim, gdy pomagał innym. To tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek za tydzień.